Cześć, ja jestem Niebieski, a to jest kolejny odcinek weekendowego grania z grą Circle Empires. I dzisiaj kontynuujemy rozgrywkę z poprzedniego odcinka, dlatego zapraszam na poprzedni odcinek, jeżeli chcecie widzieć początek tej rozgrywki. A my w tym czasie po prostu lecimy zniszczyć wszystko. No okej, tak to właśnie działa. E, dzisiaj to gramy na pełnym podboju, na poziomie niemożliwym. Tak, żeby z hukiem zakończyć, można powiedzieć, tą serię, ale jeżeli macie pomysł na kontynuację tej serii, to mam na przykład zaraz co, no jakieś pomysły na challenge, czy jeżeli będziecie chcieli jakieś ekstra odcinki z czegoś z tej serii, to po prostu napiszcie o tym w komentarzach, a myślę, że na pewno się pojawi. Bo jakby nie patrzeć, przyjemniej się to nagrywa. Jeśli mnie zaatakowali, ale ja zaatakuję ich tutaj. Tak, zaatakowali mnie tutaj, ale nimi się nie przejmuję. Mają dziesięć tysięcy siły. Może powinienem się nieco nimi przejmować, dlatego dorzucę tutaj kuszników, kilku łuczników, trochę rycerzy i to będzie moja taka zapasowa armia z sześcioma tysiącami siły. Właściwie niewiele. A, dobra, mniejsza. Łucznicy, pójdźcie tutaj. Co wy tam robiliście, co? Tutaj mamy strasznego wampira. A, wampiry, wampirów się nie boimy. Wampiry może wyglądają na silnych, fajnych i tak dalej, no ale niestety jednak nie są aż tak dobrą jednostką, jakby mogły być. Dobra. Wy atakujecie tutaj, zniszczcie, zniszczę was tutaj. No i w takim wypadku właśnie dostaliśmy kolejne pola do popisu. Tylko weźcie, zniszczcie to, co? Możecie to zniszczyć czy nie? No i nie możecie tego zniszczyć. Mamy goblina. Goblin, bardzo fajna jednostka. Oczywiście gobliny lubimy. Dobra. Tutaj były potwory, nie chciałem ich budzić, no ale raczej nie chcemy się z nimi zabawiać za wiele. Kolejny uzdrowiciel, ile można? Ilu uzdrowicieli można mieć, co?
Wystarczająco. Aha, okej. Idźcie kolejno. Kolejną wiochę atakować. Mamy dwadzieścia dwa tysiące siły i to cały czas rośnie. Eee, rośnie. Uwierzcie. To, że teraz to spadało, to tak, tak przy okazji. Nie martwcie się tym. Woskowy potwór, jak miło. Hmm, oni mnie zaatakowali, no to zostaną zniszczeni. Rozgruchotani dosłownie. Ci barbarzyńcy jacy silni są tak w ogóle. O, miałem dwadzieścia dwa tysiące siły, mamy dwadzieścia siedem. Chociaż to chyba dlatego, że kupiłem woskowego potwora. Woskowy potwór jest, no, mimo wszystko silny. Zarzucimy więcej kuszników. To trochę potrwa. A może by tak wykorzystać te żarcie na coś innego? Nie bardzo mamy na co, nie? Dobra, banki ustawione. Banki ważna sprawa. Banki w końcu pozwalają mi na robienie większej ilości innych, bardziej przydatnych jednostek. Dobra, wróćcie się do wody. Dobra. Możecie atakować teraz tutaj. Jeszcze tam bandyci są, no. Oni mają bardzo silne, bardzo silne jednostki i bardzo dużo tych jednostek. Ach, woskowe potwory zrobią robotę. Okej. Tak, ten odcinek to jedna wielka bitwa. Zdecydowanie. No, zniszczcie, wejdźcie. Sprzedajcie mury, bo jakby nie patrzeć, ich nie potrzebuję. Mury sprzedane, dajemy ofensywne nastawienie, tutaj te różnego rodzaju inne ulepszenia. No i cóż, czy odblokowałem jakiś obóz może po drodze? Nie, nie ma żadnego, niestety.
Ach, trudno się mówi. Lecimy zniszczyć następną wiochę. Teraz mam taką ilość kuszników, że oni naprawdę robotę robią. Rąbią srogo. Przy okazji woskowe potwory robią wo-, woskowe wieże. Tak więc ekstra robota jeszcze jest zrobiona. Dużo drewna. Mogę jeszcze bardziej ulepszyć moje jednostki. To mi się podoba. Ok, więcej złota. To i tych zniszczymy. Ci mi dadzą jeszcze więcej złota. Siły trochę mają, ale to żaden problem dla moich, dla moich jednostek. Yy, dostałem osiągnięcie Lord Wampirów, to znaczy, że któryś z wampirów, które posiadam, tam jakiegoś miałem, awansował na maksymalny możliwy poziom, tak? Stary wampir, ale to nie ten. Gdzie jest Lord Wampirów? Tutaj jest, patrzcie. Wampirz Lord, to jest najsilniejszy wampir, jaki... A jeszcze nie, jeszcze jest wampirzy król. Hmm. No cóż, wkrótce i jego także będziemy mieli. Jedzenie i złoto. Ta, jedzenie i złoto. No to zbieramy. Wkrótce dozbieramy i będzie gites. Tutaj ulepszamy głównie tylko łuczników, w sumie tylko łuczników możemy ulepszyć. A czy to zadziała? Patrzcie, ten kusznik ma naprawdę dużo ataku. Jeszcze tutaj dwa tysiące osiemset złota. Poproszę te złoto, dziękuję. Teraz sześć tysięcy tego złota potrzebuję. Gdzie mnie zaatakowali, tam mnie zaatakowali. To tutaj damy trochę kuszników. To wtedy dorzucę jeszcze rycerzy i będzie spokój. A tutaj damy dynię. Dla pewności, że nie zabraknie nam żarcia. A moja główna armia? Moja główna armia może atakować. Teraz jest naprawdę silna. Tak, zdecydowanie. Moja armia jest już silna.
E, chciałbym jeszcze się dowiedzieć jednej rzeczy. Ten wampirzy lord, którego tutaj gdzieś mamy. On tutaj gdzieś jest, tylko weźcie i go znajdźcie. Ta, weźcie i go znajdźcie, co? O, mamy obóz. Hehe, <laughs> szukał wampirzego króla, gdzie tam znalazł obóz. A obóz równa się gobliny. Gobliny nie odpuszczamy. Tak, ile mamy siły? sześćdziesiąt tysięcy. O, lecimy. Panie, lecimy z tym. Po prostu niech moja armia przejdzie i to zniszczy. Wszystko. Zapewne... Za, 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 zapewne zrobiło się rozpierdziel niezły. Tak, zdecydowanie. Celniejszy strzał. Cóż, dostałem osiągnięcie za odblokowanie wszystkiego, a to bardzo miłe. Co z moją dalszą armią? Gdzieś mnie zaatakowali, ale to nie problem. Proszę bardzo, kusznicy tutaj obronią wszystko. Coś wystrzeliło, nie wiem co. Armia goblinów wystrzeliła. A, dobra. Wypadałoby połączyć armię. To jeszcze ostatni kawałek mojej armii idzie. A to jest najlepsze, moja armia jest tak duża, że się nie mieści na jednym kręgu. Dodatkowy woskowy potwór na pewno się przyda. Tutaj przydadzą się kusznicy, przydadzą się uzdrowiciele. I niech zniszczą tamtą resztkę sił wrogich. A moja armia przejdzie tutaj.
Także zaraz puścimy ją przez środek. Właściwie możecie iść atakować tamtędy. Yy, król wampirów. Właśnie wampir awansował, więc dostałem króla wampirów. Chciałbym go znaleźć w tej armii. Cóż, to może być trudne na tą chwilę. Ale może wysilmy się, żeby go znaleźć jednak. I zakładam, że jest gdzieś tutaj. Tak, to pewnie będzie on. On jest tutaj. Proszę bardzo, wampirzy król. I to jeszcze nie jest ostatnia ewolucja wampira. Ale on tyle ma ataku, że naprawdę to jest straszne. Wręcz ogromną ilość ataku ma. A dobrze, to mi się podoba. Moja armia po prostu wchodzi i niszczy. Tak więc niech i tak będzie. Jednostek mamy zdecydowanie już za dużo. Tak, chyba mamy zdecydowanie za dużo jednostek. Gra tego może nie wytrzymać. Zakładam, że i wy to widzicie. Tak, zdecydowanie, wy to widzicie. Sposób na to jest jeden. Nie możemy w tej chwili już dorzucać żadnych nowych jednostek do armii. Musimy sobie poradzić z tym, co już mamy. A to, co mamy, jest naprawdę wielkie, więc właściwie nie będzie problemu. Tak więc ta wielki wunsz wojskowych i z innego rodzaju potworów. Dobra, woskowych potworów nigdy za wiele. Wszędzie mamy wieżyczki woskowe. Tak więc tak. Pokonani. Tu są jakieś takie demony z zombiakami. Nimi się nie przejmujemy. Moja armia weszła, weszła, więc niech idzie tutaj.
Po prostu niech idzie i po kolei rozwala wszystko, co napotka. Więc epicki koniec zdecydowanie. Mamy osiemdziesiąt dwa tysiące siły w armii. To jest chyba więcej niż byśmy mogli sądzić, że da się złapać. Jednak jak dobrze widzicie, taka siła jest trochę za wielka dla jednego człowieka. No cóż, jest ich trochę tutaj dużo. dziewięćdziesiąt osiem tysięcy siły. Czyli właściwie teraz trochę ich zginie. Się palą w końcu żywcem. Dobra, uzdrowiciele może sobie poradzą. Niech ta reszta kuszników tutaj dojdzie. Kusznicy, dochodzić mi tam. Ta, te wieżyczki woskowe naprawdę robią robotę. Plus rycerze, żeby ich spowolnić. Może jakiś ekstra kuszników. No i znowu zrobiliśmy małą armię. pięć tysięcy siły. Wcale nie taka mała. Ta armia. A dobra, lecimy po kolei miażdżąc wszystko, miażdżąc wszystko i tyle. To najlepszy pomysł. Przekroczyliśmy sto tysięcy siły. Duża jej ilość wynika głównie z woskowych potworów. Bardzo dobrze. W takim razie pełen podbój zakończył się sukcesem. Na poziomie, przypominam, niemożliwym, więc nie powinno być możliwe to, że ja to zniszczę wszystko. A i tak to zrobiłem. No cóż. Zdarza się. Czy ktoś tu jest w stanie ogarnąć, co tutaj się dzieje? Bo ja niespecjalnie. Ile brakuje do jeszcze wyższego poziomu wampira? To byłoby dobre pytanie, jeżeli bym znalazł tego wampira z mojej armii. Ale chyba to jest niemożliwe w tej chwili.
Tak, znajdźmy wampira w mojej armii. Tutaj jest. osiemdziesiąt doświadczenia tylko ma. No cóż. W takim razie wątpię, że ma szansę awansować na jeszcze wyższy poziom, ponieważ ostatnia bitwa jest bitwą między wampirami. A tak naprawdę wampiry. Wampirzy lord, lord, a nie ma najsilniejszego. Jest starożytny wampir, patrzcie. Wampirzy król, a tu starożytny wampir. Skubaniec. Skubaniec dobry jest, ale na takowego wyekspić jest to niemożliwe. I się wsadzili nieźle. Wsadzili się w mrowisko. Okej. Tak więc masa osiągnięć, pewnie masa rzeczy odblokowanych, chociaż nie jestem pewien. Ale zdecydowanie jednostek miałem więcej niż mógłbym mieć. Dostałem rangę czterdziestą siódmą przerażającego ducha. Ciekawe, jaka jest maksymalna ranga. To jest ciekawe. Ale pewnie byłoby to ciężkie osiągnąć. Ale tak, na ten odcinek, ostatni odcinek serii to byłoby na tyle. Ja wam dziękuję serdecznie za oglądanie. Zapraszam was do subskrypcji kanału, zostawienia łap w górę ogółem oceny filmu. No to ważna sprawa, można powiedzieć. Dzięki temu kanał się rozwija, między innymi. Zostawi, zostawiajcie także komentarze, jeżeli chcecie na przykład więcej odcinków Circle Empires, na przykład jakiegoś powrotu, można powiedzieć, czy czegoś. Zostawiajcie komentarze, a jeżeli będzie ich tam kilka przynajmniej, to myślę, że spokojnie nagram. Bo to się w miarę przyjemnie nagrywa. Myślę, że w miarę przyjemnie się także ogląda, więc jest w porządku. No i tak, ja wam jeszcze raz dziękuję za oglądanie. Żegnam się z wami. No i cześć.